Siemano, jestem Grzesiek, a to jest mój drugi poradnik. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować program Sony Vegas Pro dwanaście do obróbki oraz renderowania Waszych materiałów. Na początku muszę Wam powiedzieć, żeby uzyskać pełny wymiar tego, co ja pokazuję, polecam Wam tryb pełnoekranowy i rozdzielczość H D. Także tak, pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to wejść w File, Properties. Następnie z Template wybieramy sobie H D V siedemset dwadzieścia myślnik trzydzieści B w nawiasie tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćset siedemdziesiąt F P S. Tutaj mamy, to jest właśnie rozdzielczość H D, mamy wysokość, szerokość. Tutaj nic nie zmieniamy, to się wszystko pięknie zgadza. Pixel format osiem bit, Full Resolution Rendering Quality ustawimy sobie na Best. Wybieramy, jak, gdzie mamy zapisać nasze filmiki i ustawiamy Start All New Project with these settings, dzięki czemu każdy nasz kolejny projekt będzie w tych ustawieniach. Rozpoczynam. Klikamy Apply i OK. Następnie bardzo ważna rzecz. Klikamy opcję Preferen-, Preferences, Video i ustawiamy tutaj Dynamic RAM, czyli ile RAMu dajemy temu naszemu programowi. Domyślnie jest ich dwieście. Ja ustawiłem sobie połowę tego miejsca, co posiadam, trochę więcej niż połowę, bo mam osiem giga RAMu, czyli to jest siedem tysięcy sto dwadzieścia pięć megabajtów. Ustawiam sobie cztery tysiące i to jest wystarczająco. Jak macie na przykład, nie wiem, cztery giga RAMu, czyli tutaj tam trzy i pół tysiąca, to ustawicie sobie dwa tysiące. Albo jak szesnaście to osiem tysięcy, nie? Wiadomo, o co chodzi, nie? To jest bardzo ważne. Wtedy szybciej będzie wam też renderowało. Ok, żeby przejść do renderowania, najpierw musimy sobie, sobie zimportować. Ja to sobie przygotowałem Euro Trucka. Czemu by nie? Wrzucamy go na oś czasu. I tak, jak widzicie, ja mam, nie wiem czemu, nagrywają mi się dwie ścieżki dźwiękowe. W sumie jedna ścieżka dźwiękowa, bo druga jest e, pusta, ale się nagrywa. I nie wiem, czy to jest ważne, czy nie.
Ale tak czytam na forum, że lepiej tak robić, że jak macie jakąś niepotrzebną ścieżkę, na przykład taką jak mi się robi, albo jak modyfikujecie swój głos i macie na przykład kamerkę, dźwięk z kamerki oryginalnej i ten zmieniony, no to robimy tak. Mamy niepotrzebny, niepotrzebną ścieżkę audio, której tak faktycznie nie, nie istnieje nic na niej, bo nie ma żadnego dźwięku na niej. Zaznaczamy ją klikając na nią lewym przyciskiem myszy, bo tak to jest gdzieś, wszystko jest połączone, nie? Klikamy na nią, tak jest zaznaczone, widzicie, nie? To jest zaznaczone takie brązowe, takie bordowe, brązowe, nie wiem jaki kolor. Naciskamy przycisk, czyli klawisz U i dzięki temu jest to rozdzielone. I ten klikamy prawym i delete. Dzięki czemu mamy mniej ścieżek do nagrania i przez co program będzie się mniej mulił i szybciej nam wyrenderuje. Jeszcze tak. Patrzycie, kurde, czarne paski, nie? Kurde, dobrze, żeby ich nie było, nie? No to nic prostszego, klikamy na nasz plik wideo, klikamy prawym, Properties, odznaczamy Maintain Aspect Ratio. Klikamy OK, rozciąga się pięknie do naszej rozdzielczości projektu. No, patrzcie, nie? I jeszcze tak. Odnośnie tego, może tam, jak sobie tutaj możecie to przyspieszać, spowalniać, jak tam wolicie, ale to jest tylko przygotowanie do renderowania, czyli to jest przypadkowe, nie? O, tak sobie leci ładnie, nie? O, nie wyłączymy programu, to ma działa. <laughs> Leci sobie ładnie, nie? O, tutaj dźwięk. Wszystko ładnie połączone. No i dobra, nie? Leci sobie ładnie. I teraz tak, ustawienie renderowania. Wchodzimy w File, Render As. Ja już mam tutaj ustawione. Ciekawe, czy to mogę jakoś wam pokazać. Lecz tak, wybieramy sobie mm, format. Format to jest, który był format, momencik. Tak, to jest to Windows Media Video V jedenaście w nawiasie kropka W M V. Wybieramy sobie sześć megabitów na sekundę H D siedemset dwadzieścia na trzydzieści p video. Um, I potem klikamy Customize Template. I tak, w audio nic nie zmieniałem. Video. W moda, mod C P, C B R, format Windows Media Video dziewięć, czyli ten najwyższy praktycznie. Nie. Image size High Definition tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. E, tutaj jeśli byście mieli mniej, to musicie wybrać na dwadzieścia dziewięć, e, dziewięćset siedemdziesiąt N T S C. Tutaj macie, widzicie, dziewięćdziesiąt, to bierzemy na opór, czyli na setkę. W bitrate nic nie zmieniamy, indeks, indeks summary nic, nic zmieniamy. Project. W projekcie ustawiamy Video Rendering Quality na Good albo Best. Ja biorę na Best. Co to się tyczy tym, że jest najlepsza jakość, ale też te filmiki więcej ważą. Od razu wam mówię, że jeżeli chcecie robić filmiki, to filmik około osiemnaście, osiemnastominutowy yy, waży osiemset mega. Także sporo, ale jest dobrej jakości. Ustawiamy na best, nic innego tutaj już nie zmieniamy. Yy, klikamy OK, no i mamy wybrane. A czy ja ich zapomniałbym. Jak to już wszystko sobie napiszecie, to możecie nazwać swoją template. Nie, na przykład jak YouTube H D Grzesiek kropka P L, coś takiego. Klikamy zapisz i OK. I teraz mamy, ja nie chcę Jezu, YouTube, ale OK. Nieważne, nie nazywacie jak chcecie. Klikacie to, żeby było zaznaczone, klikacie render. No i teraz y, ja to przyspieszę, widzimy się za chwilę. OK. Y, renderowanie się skończyło. Y, teraz może otwórzmy sobie to. Y, proszę bardzo, tu mamy nasz filmik, jak widzicie, trzydzieści sekund do piętnaście mega, czyli minuta około trzydzieści mega zajmuje przy takim krótkim filmiku. Otwórzmy go sobie.
Wszystko pięknie się nagrało. Jak widać, wyrenderował się, nie ma żadnej ściemy. Takie ustawienia są najlepsze i jedyne, jakie na razie mi działają, <laughs> bo to, co się wydarzyło mi, to jest masakra na początku, ale udało się, doszłem. Jeśli chodzi o Full H D, to jest to analogiczne, tylko trzeba wybrać zamiast opcji tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia trzydzieści F P S, trzeba wybrać tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt trzydzieści F P S i tyle. Reszta tak samo, identycznie. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przyda. Gwarancja tego, że nic Wam się nie stanie, nie zatnie Wam się renderowanie czy coś w tym stylu, jest praktycznie stuprocentowa. A ja byłem Grzesiek, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do kolejnego materiału z poradnika, jaki na pewno kiedyś będzie. Na razie.